Jest z nami gość poranka Radia Republika, pan poseł Przemysław Czarnek, Prawo i Sprawiedliwość, były minister edukacji. Witamy serdecznie na antenie, panie ministrze.
Dzień dobry, panie profesorze, dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry Państwu, kłaniam się w taki piękny dzień, chyba ostatni z taką temperaturą, ale trzeba się cieszyć, że jest.
Tak jest.
Szczególny dzień, panie ministrze, pozwolę sobie e, zauważyć, bo wczoraj bardzo emocjonalna uroczystość pożegnania e, młodego influencera czy aktywisty prawicowego Charlie'ego Kirka.
Szczególny.
E, Tam mówi się, że to jest ten turning point, czyli punkt zwrotny w Stanach Zjednoczonych. Porównuje się do zabójstwa pastora Martina Luthera Kinga. Ja bym chciał z- z- zapytać o, o Polskę, bo, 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 bo ta, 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 ta zmiana chyba, tak jak ja to wyczuwam, no może przynajmniej objąć również, również nasz kraj. Jak pan to widzi, jak były minister edukacji widzi no, wpływ tego wydarzenia, zwłaszcza na umysły na młodych ludzi?
No, bez wątpienia dwie rzeczy sobie powiedzmy na dwóch płaszczyznach. Bez wątpienia mamy do czynienia z człowiekiem, który został zamordowany za prawdę, za to, co głosił w, w sposób bardzo logiczny i w sposób bardzo taki przekonujący. Mnóstwo młodych ludzi zaczęło myśleć, kiedy słyszało Charlie'ego Kirka. No, został zamordowany na oczach tych młodych ludzi, w związku z tym to, co mówił Donald Trump, że to jest męczennik Stanów Zjednoczonych za prawdę, za wolność, jest absolutnie prawdziwe i to jest jedna rzecz. Druga rzecz, no, poruszające sceny, pełny stadion młodych ludzi, przebaczenie ze strony żony Charlie'ego Kirka, to rzeczywiście musi oddziaływać i to jest turning point w Stanach Zjednoczonych. I to na pewno oddziałuje również na Polskę. To się zresztą wpisuje bardzo mocno, to już tak technicznie do sprawy podejdę, jeśli mogę, zaczynałem, zacząłem od rzeczy fundamentalnych, a teraz techniczne. Wydaje się, że to, to przytrzymuje jeszcze bardziej po prawej stronie to wahadło, które z lewej strony zaczęło się odbijać jakieś kilkanaście miesięcy temu i przyniosło zwycięstwo Donaldowi Trumpowi, a w Polsce Karolowi Nawrockiemu. Tak, ludzie zaczynają przecierać oczy, yy, widzieć rzeczywistość taką, jaką ona jest i przestali wierzyć w lewackie treści, które psuły społeczeństwo, doprowadzały do rozkładu wspólnotę społeczną i powodują rzeczywiście nawrócenia, bo wydaje się, że coraz więcej młodych ludzi jednak widzi fundament chrześcijaństwa jako ten, który rzeczywiście leży u podstaw funkcjonowania naszego społeczeństwa od wieków.
Panie ministrze, Charlie Kirk zasłynął tym, że potrafił rozmawiać, to znaczy, że on wręcz rozbudzał ten dialog. Przychodził przecież zresztą na, na różne lewicowe spędy, różne lewicowe zloty i tak dalej. Na początku siadał z tym stoliczkiem, mówił: przekonaj mnie, porozmawiajmy. Przecież zasadnicza sprawa, którą on wrzucił w, w przestrzeń polityczno-publiczną w Stanach Zjednoczonych, to jest dialog, to jest próba rozmowy, próba przekonania. I czy my teraz z tego też jakąś naukę możemy wyciągnąć? Ja tutaj też patrzę na tą konserwatywną, prawą stronę w, w Polsce, to znaczy, że rzeczywiście ta, ta próba dotarcia do, do młodzieży to jest po prostu próba dialogu i przekonania do, do własnej racji. Czy, czy widzi pan takie szanse, czy takie postaci w Polsce, które z tym młodym pokoleniem są w stanie rozmawiać, znaczy przebić się jakoś, jakoś do nich?
Znaczy, to nie jest szansa, to jest jedyne wyjście, to znaczy trzeba rzeczywiście jeździć i tłumaczyć. I to wszystkim, nie tylko młodym, również tym w średnim wieku czy starszym, bo oni później mogą młodym tłumaczyć w domu, kiedy otrzymują par, porcję argumentów na spotkaniach, na których uczestniczą, więc bez wątpienia to jest droga. To jest tak i dlatego zginął Charlie Kirk, czy Kirk, jak to się wymawia z amerykańskiego. Otóż nie ma dialogu z szatanem, nie ma dialogu ze złem, nie ma dialogu z ludźmi, którzy kłamią w sposób systemowy. Ten, ten dialog nie istnieje i dlatego kończy się tak, jak się kończy. Także tak, jak skończyło się to doczesne życie Charlie'ego Kirka. Natomiast co do samego pokazania świadectwa, nawet dzisiaj Ewangelia jest o tym, znaczy nikt nie trzyma światła pod, pod kocem, wszyscy, którzy zapalają światło, dają je wszystkim innym i ono świeci nie tylko dla tego, który oświeca, ale również dla wszystkich innych, którzy są dookoła. No i taki był Charlie Kirk i tylko takie jest wyjście, jeśli chcemy z prawdą dotrzeć do młodych umysłów i coraz bardziej przekonywać ich do tego, że małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny, że dziecko w rodzinie, małżeństwie to jest przyszłość, a nie obciążenie i tak dalej, i tak dalej, że nie ma czegoś takiego jak płeć psychofizyczna, głupoty, które na przykład w podstawach programowych edukacji zdrowotnej serwuje pani Nowa, Nowacka, albo stereotypy dotyczące płci, że nie ma matki i ojca, bo przecież nie wiemy, co tam będzie, jeszcze książki nie ma, ale może matka i matka, ojciec i ojciec. Czyli ta agenda lewacka, genderowska, która jest wciskana ludziom przez ostatnie no, dziesięciolecia, trzeba powiedzieć, bo to przecież nawarstwiało się, nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Światło ma świecić w ten sposób, że prawda ma być, ma, ma być na wierzchu. I wtedy rzeczywiście można wychodzić jak Charlie Kirk i mówić, no przekonaj mnie, ja mam argumenty, ty nie masz. No tylko, że powtarzam raz jeszcze, to może się nieraz tak kończyć, niestety tak się kończyło przez wieki, kończyć się będzie przez następne wieki. Mianowicie zło nie znosi argumentu logicznego, rozumnego, bo przy argumencie logicznym, rozumnym zawsze przegrywa. W związku z tym Odwołuje się do, do przemocy, często bardzo tak brutalnej jak ta, która dotknęła Charlie'ego Kirka i jego rodzinę, albo do kłamstwa, co widzimy na porządku dziennym niemal każdego dnia w mediach głównego nurtu mainstreamowych.
Skoro pan minister, skoro pan minister wspomniał o tej lekcjach edukacji zdrowotnych, to, zdrowotnej, to pan prezydent Karol Nawrocki ogłosił, że podjął decyzję o wypisaniu syna z tych zajęć i chyba nie jest sam, bo zewsząd dochodzą <laughs> informacje o spektakularnej klapie tego przedmiotu. Po prostu nikt nie chce w nim uczestniczyć. Nikt, no bardzo niewielu uczniów chce, chce w nim e, uczestniczyć, pomimo nacisków ze strony kuratoriów, prób przymuszania e, rodziców do, do tego. Jak pan to skomentuje? E, To zanosi się na widowiskową klapę pani minister czy ministry Nowackiej.
No to turning point można powiedzieć w Polsce, no bo rzeczywiście rodzice uwierzyli nam wszystkim, Republice, telewizji Trwam, wielu innym ośrodkom, uwierzyli episkopatowi, uwierzyli sami sobie, bo przecież setkami tysięcy wychodzili w listopadzie ubiegłego roku protestować przeciwko obowiązkowości tego absurdalnego przedmiotu, absurdalnego jeśli chodzi o komponent edukacji seksualnej. A Nowacka nie już potrafi już nic więcej, tylko wychodzi i mówi, przeczytajcie podstawy programowe, przeczytajcie podstawy programowe. Pani kochana, wielokrotnie czytaliśmy, wielokrotnie czytali również eksperci i widzimy tam ubóstwo słów, natomiast punkty zapalne bardzo mocne, zarówno w tej podstawie dotyczącej klas cztery sześć i dotyczącej stereotypów dotyczących płciowości, albo płci psychofizycznej w tych kla- starszych klasach. To wszystko są okna dla ideologii genderowskiej. To jak Nowacka krzyczy, przeczytajcie podstawy programowe, to my możemy krzyczeć od tylu, od takiego długiego czasu przygotowywaliście przedmiot, pokażcie podręczniki. Dlaczego nie chcecie pokazać ludziom podręczników? Bo są tam świństwa, które chcecie wkładać do głów młodym ludziom. Na razie nie chcecie pokazać przed dwudziestym piątym września. Prosta rzecz. Oni myślą, że mają wariatów przed sobą, tymczasem mają naprawdę ludzi, którzy nadal w, w większości zdecydowanej no, zdroworozsądkowo patrzą na świat, używają rozumu i logiki i wiedzą, że to rodzice są od wychowania dzieci w sferach tak delikatnych, tak przepięknych jak życie seksualne, ale tak delikatnych i w sferze moralnej. To jest zadanie rodziców, a nie Nowackiej i Lewackiej.
Panie ministrze, patrzę na okładkę Gazety Polskiej codziennie i, i okazuje się, że Sławomir Nowak jest zupełnie niewinny. Jak to się mogło stać? <laughs>
Sławomir Nowak, Sławomir Nowak jest człowiekiem, który pokazuje przyszłość, można powiedzieć. To jesteśmy Zagrożeni rozmaitymi blackoutami. No zdarzyło się to na przykład chyba w Portugalii czy w Hiszpanii i spowodowało zagrożenie. Więc Sławomir Nowak pod, po, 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 postanowił jednak innowacyjnie nie oddawać pieniędzy do banku, tylko trzymać gdzieś w ścianach, jak słyszeliśmy, i w skrytkach. Tak słyszałem, że podobno gdzieś tam znaleźli te pieniądze w ścianach, w jakichś dziurach, więc no, on pokazuje, że można walczyć z blackoutem potencjalnym w ten sposób i trzyma gotówkę w domu, w dużej ilości zresztą.
W
Plecak,
Skąd ją ma, nie wiem.
plecaku Ew-
plecak ucieczkowy już pewnie ma przygotowany.
Plecak ucieczkowy wypchany, tak, tak. To, to są żarty oczywiście. Natomiast, no, proszę Państwa, no, to przecież po to tym całym kłamstwem do piętnastego października dwudziestego trzeciego roku uprawianym na skalę niebywałą, doprowadzili do swojego zwycięstwa, żeby właśnie tego rodzaju wyroki były wydawane w polskich sądach. Uniewinnienia ludzi, którzy przecież widzimy wprost, co robili i słyszymy o dowodach, które są absolutnie niepowtarzalne. Na szczęście chyba ta, ta, to, to postępowanie w sprawie Nowaka zostało umorzone w części polskiej, bo tej części ukraińskiej nadal jest prowadzone. Mam nadzieję, że tam przynajmniej nie będzie tego umorzenia, ale chcę zapewnić, y, zwycięstwo obozu prawdy, obozu y, sprawiedliwości jest bardzo bliskie i wrócimy do spraw pana Nowaka.
bardzo bliskie, to od razu dopytam, co pan minister ma na myśli. I jak bliskie?
Mam na myśli choćby, mam na myśli choćby to, że jeszcze półtora roku temu, że jeszcze półtora roku temu, kiedy uprowadzano z kancelarii prezydenta posłów Wąsika i Kamińskiego, niewielu myślało, że półtora roku później będziemy mieli prezydenta z prawicy, Karola Nawrockiego. Niewielu myślało, że sondaże partii koalicji trzynastego grudnia będą jednoprocentowe, jak pokazują, i niewielu myślało, że rzeczywiście ta koalicja może nie dotrwać do końca kadencji. A dziś mamy jeszcze niecałą połowę kadencji. Tymczasem tam mamy ruchy tektoniczne, nie tylko trzęsienie, ale ruchy tektoniczne, można powiedzieć, w koalicji trzynastego grudnia i zobaczymy, jak to się skończy na jesieni. Jestem pozytywnie ustosunkowany, nie tylko ze względu na słońce i pogodę, którą widzę za oknami, ale ze względu na analizę tej rzeczywistości politycznej, że ten rząd runie jeszcze w tym roku.
Szczególnie, szczególnie, że tyle skandali w ostatnich dniach dosłownie jest napiętrzonych.
I jeszcze... Tak.
No to właściwie jeden za drugim, można powiedzieć, kaskada tych skandalicznych
No tak, de- depesza, kłamliwa depesza P A P, kłamliwe stwierdzenia wiceministra spraw zagranicznych na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa O N Z, no i przetrzymanie i, i listu prezydenta Trumpa do, do, do prezydenta Nawrockiego.
listu.
Zdaje się, że tam no, ten kanał komunikacji trzeba znaleźć jakiś zupełnie inny, bo, bo, bo jeszcze minister Sikorski, minister Sikorski jeszcze publicznie mówi, że wie, co było w tym liście.
A tak, my nie mamy, my nie mamy, tak.
No niebywałe.
My, my nie mamy niestety dzisiaj normalnie działającej ambasady w Stanach Zjednoczonych, w państwie, od którego pomocy zależy nasze bezpieczeństwo, także w tej minucie. I dlatego trzeba inne kanały znaleźć i by, by, by kancelaria prezydenta dobrze sobie z tym pewnie poradzi. Natomiast no, to są rzeczy niesamowite, proszę państwa. Gdyby ktoś państwu powiedział, że w ciągu dwóch dni dyplomacja polska będzie w ten sposób szkalowała dobre imię sojusznika, od którego zależy bezpieczeństwo Polaków w każdej minucie, to byście powiedzieli, to są wariaci, których natychmiast trzeba zakuć w kajdany i trzymać w odosobnieniu, bo szkodzą społeczeństwu. No, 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 no tak to wygląda. Jeżeli Polska Agencja Prasowa przekłamuje wprost, przecież to są proste słowa w języku angielskim, słowa Donalda Trumpa i wkłada mu w usta coś, coś, czego nie powiedział o Polsce, bo w ogóle o Polsce wówczas nie mówił, co potwierdził zresztą wczoraj Donald Trump, bo powiedział bez dwóch zdań, czy jeżeli Rosja by zaatakowała Polskę, to Polska to pomoże Polsce. Pomogę, koniec. Natomiast Polska Agencja Prasowa wkładała w usta Trumpowi słowa, że no pomoże, ale po wojnie dopiero. No to, <laughs> to są rzeczy nieprawdopodobne. Jeżeli w tym samym czasie wiceminister rządu polskiego na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa O N Z, zwołanej zresztą na wniosek Polski zaatakowanej dronami przez Rosję, pokazuje rozwalony budynek mieszkalny w Wyrykach, mówiąc, że to Rosja, mimo że rząd był w pełni w posiadaniu wiedzy, bo musiał być w pełni w posiadaniu wiedzy, że to polska rakieta z F szesnaście rozwaliła ten budynek i kłamie na żywo przed całym światem, no to to są rzeczy, które nie zdarzają się, to się zdarzają Ros-, to się zdarza Rosji ewentualnie, ale też nie w takim zakresie.
Panie, pa, panie ministrze, ale
No, y, y, i do tego jeszcze list, który został przetrzymany od prezydenta Trumpa do prezydenta Nawrockiego i ujawniony gdzieś. No, to, to są rzeczy, które w każdym normalnym kraju zniosłyby z powierzchni ziemi rząd, a więcej jeszcze odpowiedzialnych za tego rodzaju katastrofę doprowadziłoby do odpowiedzialności. Zmierzamy w tym kierunku.
Panie ministrze, tylko jutro pan prezydent Karol Nawrocki będzie się, zdaje się, musiał zmierzyć z, ze skutkami te, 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 tego, no, uprzejmie mówiąc, błędu pana ministra Bosackiego.
Tak.
No bo jutro przemówienie, ważne przemówienie właśnie w, w O N Z-cie, a tam będzie ten sam ambasador rosyjski, który ja się założę się, że, nie, że skorzysta z okazji, żeby tutaj wykorzystać taką piłkę wystawioną przez ministra Bosackiego.
No niestety jest taka okoliczność i niestety pan prezydent Karol Nawrocki będzie musiał powiedzieć, że wiceminister Bosacki skłamał, zrzucając odpowiedzialność na Rosjan. Oczywiście, że ta odpowiedzialność jest w sensie pośrednim, gdyby te drony nad Polskę nie wlatywały, to pewnie F szesnaście nie odpaliłoby rakiety, która trafiła w ten budynek. Natomiast no, to są dwie różne rzeczy. No, w, Pośrednia odpowiedzialność i bezpośrednia odpowiedzialność za zniszczenia, które, które miały miejsce. Tak, i to jest wielki kłopot dostrzegany przez cały świat, nawet przez agencje oceniające nasze, nasze finanse publiczne.
Pan minister uprzedza moje pytanie właśnie, bo kolejna agencja zmienia perspektywę gospodarki polskiej z pozytywną na negatywną. Teraz to zrobiła agencja Moody's. No, agencje piszą jasno, ogromny deficyt, ogromny dług publiczny, który nie wiadomo na co zresztą poszedł te, te, ten, ten, ten dług. Mamy się czym martwić, panie, panie profesorze.
No ale nie tylko ogromny dług publiczny, ale także katastrofalna ocena rządów, bo agencja Moody's zresztą dostrzegła to w swoim uzasadnieniu, kwestię walki ośrodka rządowego z, z, z panem prezydentem, bo to jest kwestia walki. No, i te kłamstwa na arenie międzynarodowej też niewątpliwie do tego się przyczyniają. Znaczy, nie ma najmniejszej wątpliwości, że nasza gospodarka, jej rozwój, poziom inwestycji, również tych zewnętrznych, czy w szczególności tych zewnętrznych, zależy od tego, jaka jest sytuacja polityczna w, w państwie. No jeżeli te, rząd sprawujący władzę w Polsce walczy z, najwyż-, z największym sojusznikiem, kłamiąc na jego temat, bo mówimy tutaj o Polskiej Agencji Prasowej podległej przecież rządowi, mówimy tutaj o dziennikarzach, którzy sprzyjają stronie rządowej, a którzy wprost mówią, no, dziennikarz to jest dużo powiedziane przy te, tego rodzaju nazwiskach, jakie chciałbym wymienić, a którzy mówią, że so-, Trump jest sojusznikiem Rosji i żołnierze amerykańscy planują atak na Polskę i NATO. No, to są rzeczy, które nie mogą, nie mogą nie być zauważone również przez agencje określające, oceniające finanse publiczne, które do tej po-, do, do, do tego naba-, bazują właśnie na tego rodzaju analizie, to znaczy rozchwianiu tych finansów niebywałym w latach dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, o, o potężnej dziurze budżetowej, o potężnych stratach także, nie wiem, w, w sektorze spółek Skarbu Państwa, gdzieś te pieniądze wyparowują. Jakoś tak jest, że jak Platforma rządzi, to te pieniądze wyparowują i nie ma ich, natomiast później trzeba to składać.
Ale gdzie wyparowują? Bo to czterysta miliardów to jest ten zaplanowany...
W ścianach są różne, w różnych ścianach są tam później w jakichś dziurach poutykane, tak.
I w plecakach ucieczkowych.
W plecakach ucieczkowych. Żeby tylko wskazać jeden z przykładów.
Panie, panie, panie ministrze, czy, czy jest jakiś taki punkt, mówimy o tym turning point, punkt zwrotny, punkt krytyczny, czy widzi pan również jakiś możliwy punkt zwrotny, który w Polsce mógłby nastąpić? No bo właściwie zbliżamy się do końca tej rozmowy i moglibyśmy zobaczyć sobie perspektywę tej rozmowy w całości, tak? To znaczy te wszystkie sprawy i te wszystkie napięcia, które wokół się budują, te wszystkie kompromitacje, te wszystkie problemy, kwestie budżetowe, walka z wolnością słowa, Jedna za drugą kompromitację polskiego rządu. Czy to wszystko gdzieś może w Polsce, teraz patrząc na polską perspektywę, doprowadzić do jakiegoś punktu zwrotnego i czy ta nawa, ten okręt, ta łajba, w której już jest pięćset dziur po prostu i ta woda tam się wlewa, a, a, a Tusk ciągle próbuje to jeszcze jakoś ratować. Czy gdzieś jest jakiś moment, w którym taki punkt zwrotny może nastąpić przed wyborami jeszcze dwudziestego siódmego roku?
Ja widzę dwa takie momenty. Oczywiście b, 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 zaczęliśmy od turning point męczeńskiej śmierci Charliego Kirka, no to przechodzimy teraz już na życie takie, powiedzmy, polityczne, też bardzo ważne. Myślę, że są dwa takie momenty, które mogą doprowadzić do tego, że ta łajba, nie nazywałbym tego okrętem, bo ten rząd płynie łajbą jakąś zwykłą, dziurawą, zatonie. Mianowicie pierwszy punkt to zmiana na stanowisku marszałka Sejmu. Zobaczymy, co z tym wyjdzie. A drugi punkt to, to uchwalenie budżetu państwa i zobaczymy, co z tym wyjdzie. I to są te dwa momenty, które rzeczywiście mogą doprowadzić do zatonięcia tej łajby. Oczywiście jest przygotowany nowoczesny prom, który może natychmiast wypłynąć z portu na szerokie oceany i prowadzić tę Polskę do właściwego celu. Dlatego nie, to, nie bójmy się zatonięcia tej łajby. W zamian tej łajby naprawdę będzie potężny okręt, świetnie uzbrojony, który może Polskę prowadzić w dobrym kierunku.
Uratuje rozbitków, mam nadzieję. <laughs>
Uratuje wszystkich rozbitków, dokładnie, którzy będą chcieli się uratować oczywiście.
Tak jest. Naszym gościem, naszym gościem był były minister edukacji, pan profesor Przemysław Czarnek, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo serdecznie dziękujemy, panie ministrze,
Miłego dnia, panie profesorze.
Dziękuję bardzo, miłego dnia, miłego tygodnia życzę Państwu.
za wizytę u nas. Do usłyszenia.